Jak widać, zbiórka nam się udała. Jestem zadowolony z życzliwości ludzi przychodzących. Jak widać, rozdaliśmy też kilka wejściówek. Jestem zachwycony z tego, jak dzisiaj ludzie nam pomagali w zbiórce żywności.
Yy, Kondzio akurat my w rezerwach, ale Mhm.
W pierwszej? Tak. Która liga?
Druga. Druga.
Druga to jest, nie?
Dobra, to teraz tak, yy, bo sobie będę popatrzy pan, będzie pan musiał pójść do kasy biletowej i panu wymienię to na bilet, nie?
No.
Bo to jest zaproszenie. Teraz tak, będę potrzebował imię, nazwisko dla, dla kogo, nie? Lubę, lub...
No.
Dobra, już wpisuję.
W pierwszej drużynie gracie w dziewięćdziesiątym piątym, no, to będę im tłumaczył.
Muszę patrzeć w kamerę. No. Zrobię takie przejście. Wow, później jak skończę to...
Siema. Siemano. Wszystkiego najlepszego, dużo zdrówka.
No dawaj Mati, chodź! Dawaj do środka. Robimy ci pończu tango czasami. Dawaj, dawaj. Spełnienia marzeń.
Dobra, gdzie klata? Dziś można spróbować. Poprzeczkę jest
Sześć środków mają. Już jest. Patrz, dwóch. O jest! Nie no, piekar to już jest piłkarz. trzydzieści sekund dla was. Pod koniec naprawdę klasa. Jak się skoncentrujecie, słuchacie, dobrze to wygląda, bo no mamy jakość, tylko musimy pracować.
Udało mi się.
Nie? To nie. Jeżeli on dostanie do przodu, to nie. Ale jeżeli dostanie do nogi słaby, to wtedy obrońca wyskakuje i, i broni.
Jak rozegrać, jak zrobić zmianę. Dobrze to wygląda, naprawdę bardzo dobrze. Trzy, dwa, jeden. Piła!
Jednej brakuje
Gdzie ty uciekasz? Ja tu nagrywam. Chodź Daniel, ciebie. Ty, ty jednak ciężki to jest sport. Nagrywać. Siedzieć, stać, nagrywać, nie? Tu mamy najlepszy moment.
Fryzjera nie był, to nie kameruj.
E, Panie Dawidku, ja ostatnim pytaniem.
Słucham.
Jak dzisiejszy trening?
Fantastycznie.
Jaka ocena?
Zmęczenie?
Zmęczenie, oczywiście zmęczenie.
Taka ósemeczka.
A kto był dzisiaj najlepszy na treningu?
Uważam, że dzisiaj na treningu najlepszy był Maciek Famul. Pozdrawiam.
To mi się podoba.
Maciek, co się stało?
Dziękuję.
Maciek, Maciek, co się
I teraz nagrywamy Wieniawę. No, nie no, jego trzeba nagrać. Panie Kupczyk.
Łazienka jest zamknięta, Maciek.
Panie Kupczyk.
Kameruje?
Jak to jest być z Wieniawy?
Super. Chciałbyś mieszkać w Wieniawie.
Nie, ja jestem z Olecka.
Wszyscy kojarzą z Jurem Wieniawą. Więc wszyscy znają.
Ale weź taki podpis, bo ja już muszę się wyginać.
Nie, piłka znaleźć,
To sto mieliśmy trzydzieści jeden.
Ciężki sport, wiesz, Brani?
Wiem, wiem.
Przyszła gwiazda Ekstraklasy.
A obok Marcin Czernis.
Kosz, w koszykówce. Jakbyś grał, miałeś powiedzieć, jakbym grał, to byśmy wygrali.
Dzięki.
No. Siemano. Widzę, że jesteście pierwsi.
Tak jest.
Zawsze popłaca.
Dokładnie tak.
Witamy, witamy. Jak minęła podróż do Elbląga?
Bardzo przyjemnie.
Jakiś ten, szybkie strzały, wiesz o co chodzi.
Witamy, witamy w Elblągu.
Witamy serdecznie.
Słyszałem, że pan jest z pierwszego zespołu również. Nie wiem, czy to prawda?
Ten, ten powiedział? Ten... On też kiedyś był, on też kiedyś był.
Tak, nie?
Bardzo dawno temu, ale też był kiedyś w pierwszym zespole Lecha Poznań. Więc yy, większe doświadczenie niż on, niż, yy, niż kolega. Zobaczymy, jak to będzie. Co do samego meczu, co to mogę powiedzieć? No, przyjechaliśmy tutaj po trzy punkty. E, na pewno spodziewamy się ciężkiego rywala. Wiemy, jak tu Olimpia gra i, i wiemy, że to będzie wymagający przeciwnik. E, co będzie, to, to się okaże po końcowym gwizdku. Jesteśmy nastawieni na, na walkę, na, na ciężkie warunki, więc zobaczymy.
Uważam, że jesteśmy bardzo dobrze przygotowani do tego meczu. W tym tygodniu bardzo ciężko trenowaliśmy i dużo mieliśmy analiz odnośnie przeciwnika. I jesteśmy przygotowani, tak jak zawsze, najlepiej.
Dacie się sto procent, tak?
Oczywiście, jak w każdym meczu.
A same przemyślenia na temat Lecha Poznań? Jak, jakieś ich słabe punkty, asy w zespole?
Mają kilku doświadczonych zawodników, a głównie to są młode chłopaki. Yy, mamy ich dokładnie przeanalizowanych, wiemy ich, jakie są ich mocne strony i nic tylko wyjść i grać.
No, kilku z nich już jest nawet z przeszłością w Ekstraklasie, więc jednak y, trzeba na to uważać, no nie? Że mają to doświadczenie mimo swojego młodego wieku.
No, no oczywiście, graliśmy z nimi w pierwszym meczu, widać było jakość w tych zawodnikach i będziemy uważać.
To...
O, proszę bardzo, no witam cię, cześć. Nie będę ukrywał, że cieszę się, że nie grasz. I nie będę tego ukrywał, bo ja wiem, bo dla ciebie to jest taki mecz, wiadomo, z cyklu fajnych, ale ja się akurat cieszę, kurczę, bo no groźny jesteś, wiesz?
No ja ukrywam, że smutno mi, że nie gram akurat.
No. No. Wynik korzystny dla nas.
Tak.
Zawsze. Albo dla nas. <laughs> Tak jest.
Tak.
No wszystkich.
A jaki pierwszy? Czy pan może pamięta?
Ojejku, lata siedemdziesiąte.
No ja też, ja też ponad siedemdziesiąt.
Pierwszy mecz.
Przed? Nie, w siedemdziesiątym drugim.
siedemdziesiąty Piąty, szósty rocznik. O.
Dawno, dawno.
Dawno, dawno, historia.
Dawno temu. Później drewniane, no i teraz te.
No i później te.
O drzewo człowiek się oparł i stał.
Dosłownie.
Co?
Olimpia grała z kim ona? O awans do drugiej ligi wtedy. Pamiętam. No to pamiętam, że jeszcze Nowosielski Adam bramkę strzelił.
Kto?
Nowosielski Adam.
No, no, no.
Jeszcze to było z dwanaście tysięcy tutaj, przecież to wszystko łuki, to wszystko było pozapychane.
Czasy, człowiek.
To były czasy, się przychodziło tyle ludzi.
Czy pamięta pan może pierwszy swój mecz Olimpii?
Tak, pamiętam, był to mecz z Odrą Opole siedem lat temu, w, w sierpniu, przegrany dwa zero po szybkich dwóch golach w ciągu dwudziestu minut. No i słabo pamiętam ten mecz, bo były to takie dwa szybkie gole i Olimpia nie potrafiła potem odpowiedzieć.
A wie pan może, że teraz obecnie trenerem Odry Opole jest Adam Nocoń?
No, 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 pan Nocoń był bardzo dobrym trenerem, dobrze go wspominam. Po dwóch meczach z Widzewem, które były dwa remisy jeden jeden. I no fajna wiadomość jest, bo pan Nocoń zasługuje na, na trenowanie w, w górze pierwszej ligi.
Topowy klub. No.
I ostatnia informacja, drodzy Państwo, w przerwie meczu odbędzie się losowanie. Arcą dzisiaj na stadionie, losowanie.
Miejsce, miejsce!
Będę poprowadził pan Piotr Żółtliku, asystuje mu.
Dobra, dobrze to. Ja niestety, drodzy Państwo, autorstwa Filipa Milaka, którego było to już dwunaste trafienie w tym sezonie. Puławy, mecz wyjazdowy ósmego kwietnia. Następne spotkanie Ligi. Dostępne będzie chociażby dzisiejsze spotkanie, tak jak wszystkie rozegrane przez naszą drużynę w tym sezonie.
Głowa do góry, jedziemy dalej. O, cześć, cześć. Jak tam rano? Dobrze. Szkoda tego meczu.
Gastronom poszło, nie?
W piątek jedziemy, pamiętaj.
Jedziemy.
No.
Jedziemy, walczymy dalej, no nic.
Walczymy dalej. Nic się nie stało, nic się nie stało. Głowa do góry, jedziemy dalej.
Bruno, dobrze Cię widzieć właśnie na Agrykola osiem.
No tak, bardzo miło. Mi też tutaj się póki co dobrze wraca. Jestem tutaj drugi raz, odkąd odszedłem z Olimpii i, i akurat to są dobre mecze dla mnie, bo, bo moje drużyny wygrywają, więc no, miło mi tutaj być, natomiast po tych meczach moich życzę wszystkiego dobrego Olimpii i żeby teraz już wygrywała.
Tak, jedynym obecnie zawodnikiem, który, z którym się kojarzysz tak najbardziej, to chyba Michał Kuczałek, prawda?
Tak, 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 zdecydowanie. No, są jeszcze młodzi chłopcy, znaczy wówczas młodzi, jak, jak ja jeszcze byłem, ale teraz już stanowią o sile zespołu, więc fajnie, że się rozwijają i, i idą naprzód, także pozmieniało się sporo, ale no cóż, drużyna funkcjonuje nieźle, mają sporo punktów, także mm, chyba wszystko jest okej.
Tak, po Olimpii jakie jeszcze kluby zwiedziłeś?
Byłem w Polkowicach tylko, z Górnikiem awansowałem do pierwszej ligi, tam spędziłem kolejny sezon, więc no, te dwa lata za mną w Górniku i teraz jestem od lata w Lechu.
Dobrze, dziękuję w takim razie i życzę powodzenia dalszej karierze.
Dzięki, wszystkiego dobrego.